Hejcie, witajcie, witam Was wszystkich na takiej małej prezentacji tachografu cyfrowego. Jest to e, tachograf cyfrowy, który e, montowany jest przeważnie w Volvach. E, nazwę Wam dokładnie nie podam, ale większość tachografów cyfrowych, które, e, na których jeździłem, właśnie tak e, wygląda. Słuchajcie, w szybkim skrócie, dlaczego kręcę ten film? E, jest zapotrzebowanie na filmiki instruktażowe, nawet spore. W porządku. Mam trochę czasu, akurat tutaj moi dobrzy znajomi, którzy e, przyjechali, jadą, jadą razem ze mną, jeszcze śpią, także możemy sobie pozwolić w tym czasie na to, żeby powiedzieć coś na temat tachografu cyfrowego. E, guziki funkcyjne, karta jeden, karta dwa, wejścia do kart, tutaj do karty dwa, tu, tutaj do karty jeden, e, to tu w tym miejscu dokładnie. E, tu będziecie wszystko, wszystko wiedzieć. Słuchajcie, e, do poruszania się po tachografie służą te, e, że tak powiem, strzałeczki. Góra, dół. Do zatwierdzania służy przycisk OK, do wychodzenia służy przycisk, że tak powiem, strzałeczki skierowanej w lewo na kropeczkę, akurat w tym tachografie. Bo pokażę Wam też inne tachografy, ale akurat nie w tym, nie w tym, że tak powiem, programie. A więc tak, słuchajcie. Nie będziemy nic startować, ponieważ robię jeszcze chwilę pauzy. Ym, pauza moja jeszcze, jeszcze, jeszcze będę, będzie wynosiła dwie godziny. Ale słuchajcie. Yy, przypuśćmy, że rozpoczynamy dzień pracy. Wiadoma sprawa, trzeba kiedyś ten dzień po prostu rozpocząć. Yy, gdy, gdy jesteśmy w głównym ekranie menu, w głównym ekranie, jeżeli przyjdziemy na OK, wchodzimy do menu e, takiego głównego, można powiedzieć. To jest menu e, główne całego, e, po prostu całego tachografu, nie? I teraz macie tutaj różne funkcje. Na przykład wydruk. Następną funkcją e, to jest oczywiście wydruk kierowca jeden, czyli dwadzieścia cztery godziny dla kierowcy numer, numer jeden i następnie jest wydruk kierowca numer dwa, czyli dla kierowcy, e, że tak powiem, z drugiej karty, która, która podczas jazdy w podwójnej obsadzie musi znajdować się w drugiej kieszonce tachografu i w tym momencie ona, jest tam rysowany dyżur, kwadracik. Dalej.
Mamy pojazd. Tutaj są rysowane wszystkie dane pojazdu. To, to, to głównie podczas kontroli mi tutaj też, ale raz, raz też robili mi na serwisie. Wpisz kierowca jeden. Tu są wpisywane pewne fakty, które nie są dane do wydruku, tylko na przykład e, kraj rozpoczęcia, kraj zakończenia. Słuchajcie, bardzo ważna funkcja. Jeszcze raz w nią wejdziemy. Jesteśmy w głównym menu. OK. Nie dajemy na wydruk, tylko wpisz kierowca jeden. Kraj rozpoczęcia. Kraj rozpoczęcia i kraj zakończenia. Bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, zawsze, obojętnie gdzie jesteście, zawsze robicie kraj rozpoczęcia i kraj zakończenia. A więc tak, kraj rozpoczęcia, tu będzie, tu my wpiszemy później e, Niemcy i za, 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 zatwierdzimy przyciskiem OK. Słuchajcie, ja teraz nie zatwierdzę, bo ja nie wiem, czy ja teraz zaraz ruszę i zależy, kiedy się oni obudzą. Mieli się obudzić o e, szóstej e, rano. No na razie jeszcze śpią. A jeszcze mają osiem minut. OK. A więc kraj rozpoczęcia, ja jestem w Niemczech, klika mi, nie, miga mi tu ikonka, ikonka, literka D, znaczy, że jestem w Niemczech. I tak samo kraj zakończenia. Zawsze po tym, jak kończycie, robicie kraj zakończenia i w zależności, gdzie jesteście, szukacie sobie strzałeczkami, na przykład A Austria, e, wiadomo, Holandia, N L, P L Polska, D Niemcy. Ja jestem w Niemczech i zakończałem wczoraj na Niemczech. Także kraj rozpoczęcia i kraj zakończenia. Kierowca dwa nie robicie, bo to, to nie, co się nie robi. Wpisz pojazd. Słuchajcie, bardzo też ważna. Nie będę wam tutaj pierdół opowiadał o innych funkcjach. Wpisz pojazd to jest ważna funkcja, ponieważ jeżeli dajecie na wpisz pojazd, możecie sobie robić tak, takie sytuacje jak na przykład out. Out to jest na przykład zjazd samochodem samym koniem do warsztatu. Zjeżdżać na aucie. Wiadoma sprawa, nie jesteście w tym momencie w pracy, jedziecie na aucie. Ale to się, ja jeszcze nie jechałem na aucie. Prom kolej. Słuchajcie, to jest to, o czym ja wam mówiłem całkiem niedawno, niedawno temu na jednym z filmików dwa tysiące dwunastego roku, dokładnie z okolic z lutego, marca, czyli pauza dzielona. Słuchajcie, pauza dzielona. Czyli tak, jeżeli na przykład yy, chcecie zrobić tak, że jedziecie, dojeżdżacie gdzieś na jakieś miejsce, będzie za parę godzin prom i chcecie podzielić pauzę, tego dnia możecie pracować maksymalnie dwanaście godzin. Maksymalnie, ponieważ macie E, musicie w tym, w tym, w tym momencie zrobić e, właśnie tą dziewiątkę, podzielić tą, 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 tą że tak powiem, e, znaczy tą, tą, tą jedenastkę pauzy, tak? Musicie zrobić tą jedenastkę pauzy. A że musicie w czasie pauzy ruszyć samochód, żeby wjechać na prom, a na to macie godzinę, dlatego dwanaście plus dwanaście daje dwadzieścia cztery, czyli jeszcze raz. Powiedzmy, tak na, na chłopski rozum, tak żeby to było e, jasne. Pracowaliście dwanaście godzin, stanęliście samochodem, włączyliście pauzę, za dwie godziny, czy tam za trzy godziny ma być prom. Pamiętacie, ile staliście? Musicie stać tego dnia na pauzie dwanaście godzin. Najlepiej. Najlepiej stać dwanaście godzin, żeby, żeby, żeby to się wszystko ładnie zazębiło. Ponieważ oczywiście pauza wynosi jedenaście. Ale jak stoicie dwanaście, to wtedy to jest takie bardziej czyste. Ja wam to tylko radzę. Jak jest według przepisów, pauza wynosi jedenaście godzin. Ale że macie godzinę na wjazd i zjazd z promu, najlepiej stać dwanaście godzin. Jeżeli ktoś myśli inaczej, proszę bardzo, ja miałem kontrolę, facet mi pogroził palcem, Francuz. Dalej. Prom kolej, oczywiście wpisujecie prom kolej, ale to wygląda tak, słuchajcie. Stoicie na pauzie, macie już zakończony czas pracy, jak przypłynie prom, wy w odpowiedniej chwili ruszacie, nie włączając nic jeszcze, prom kolej włączacie dopiero na promie albo na kolei. Tak się to robi. Bo oczywiście można za to dostać, e, że tak powiem, mandat. Inne funkcje nie mają, nie będę wam wchodził. E, słuchajcie, kurczę, to czy ja omów- omówiłem już najważniejsze funkcje? Aha, najważniejsze. Kierowca jeden. Tu jest taka jedyneczka, tu jest wyciąganie karty, wiadomo, to było kiedyś w odtwarzaczach wideo, to starsi kierowcy powinni pamiętać, młodsi no niestety nie, bo inna technologia. Słuchajcie, jak wciśniecie to, tą jedyneczkę, no to możecie zmieniać y, te ikonki tutaj. Teraz jestem na łóżeczku, czyli jestem na, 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 na pauzie, ponieważ robię pauzę, czekam tutaj, aż się szanowni państwo obudzą, a zaraz powinien im właśnie zagrać y, budzik, bo o szóstej trzydzieści maksymalnie chcemy jechać. A więc tak, tu jak ją wciskamy, możemy wejść na y, kwadracik, na y, moteczki albo na łóżeczko. Pamiętajcie, nigdy nie włączycie jazdy. Jazda włącza się automatycznie, czyli kierownica pojawia się automatycznie w chwili, kiedy wy jedziecie, zaczynacie jechać, zaczynacie tam coś po prostu robić. Słuchajcie, tu jest też wa- bardzo ważna, e, ważna funkcja. Tutaj, w tym momencie. E, jak, jak oczywiście, jak, jak tu się dostać? E, podczas menu głównego schodzicie strzałeczką na dół. Słuchajcie, tu macie tak. Ostatnią jazdę, ile jechaliście. Pauzę, ile staliście. A to tutaj jest bardzo ważne, ponieważ pokazuję wam dwutygodniowy Czas jazdy. Dwutygodniowy czas jazdy, czyli to tutaj na dole będzie Wam pokazywało, ile jechaliście w ciągu dwóch tygodni. Pamiętajcie, że w ciągu dwóch tygodni możecie jechać maksymalnie dziewięćdziesiąt godzin. Pilnujcie tego, jak kurcze oka w głowie. Pilnujcie, bo to nie ma co tego przepierniczyć. Pokazałem Wam chyba tutaj najważniejsze yy, funkcje, jakie potrzebujecie do ruszania. Naprawdę, nie zagłębiam się, nie ma takiej potrzeby, uważam. Nigdy nie używałem innych funkcji. Pamiętajcie tylko o tych, o tych najważniejszych funkcjach, czyli wpisz kierowca jeden, kraj rozpoczęcia, wchodzicie i zaznaczacie, w którym kraju, zawsze to róbcie. Byli tacy, co jak wchodzili, to zaznaczali kraj rozpoczęcia i, i zakończenia na sam koniec trzech tygodni. Nie, błąd, tak się nie robi. Jak się robi, dostaje mandaty. Kraj rozpoczęcia, kraj zakończenia. Tak jak za każdym razem na kartce analogowej wpisywaliście yy, miejsce, miejscowość rozpoczęcia, miejscowość zakończenia, tak tutaj macie tylko i wyłącznie skupić się na kraju rozpoczęcia, kraju zakończenia. Także wiadoma sprawa, co tu robić, panowie. No i tak samo kraj zakończenia się robi. To jest tylko wpisz kierowca jeden. To sobie to obejrzycie parę razy, to sobie zaraz zakodujecie. Dobra. Nie musicie kliknąć na OK. Zauważyliście, że ja cały czas przemieszczam się za pomocą gwiazdki. Słuchajcie, wydruk. Wydruk. Czasami trzeba zrobić wydruk. Wchodzimy na OK. Wydruk kierowca jeden. Wydruk kierowca jeden, dzień dwadzieścia cztery godziny, ale możemy też zrobić na przykład jakieś zdarzenie. Wiecie, to, to jest, to jest wszystko to tutaj, yy, wszystko pokazane, ale zawsze prze, przeważnie robimy dzień dwadzieścia cztery godziny i on wam drukuje wszystko wstecz dwadzieścia cztery godziny. Robimy to wtedy, kiedy chcemy na przykład yy, coś przegięliśmy, jakiś tam powiedzmy czas pracy albo czas jazdy i chcemy zrobić wydruk i wyjaśnić, dlaczego to zrobiliśmy. E, także e, w tym momencie musimy robić wydruk i opisać go z tyłu na wydruku. Wydruku teraz nie będę chyba robił. A może zrobię wam wydruk, słuchajcie. Tak, tak, yy, dlatego, dla, yy, dla was, żebyście mieli. Czyli OK, wydruk kierowca jeden i OK. Z ósmego zero trzeciego, czyli z Dnia Kobiet. Musimy, możemy sobie tutaj na przykład z siódmego, z ósmego. Strzałeczki służą wam, tak jak do przemieszczania się na komputerze e, kursorami strzałeczek. No i na, jak wciskamy na OK, no to automatycznie robi się wydruk. Tu nie ma żadnej, słuchajcie, filozofii. Wydruk się zrobi, on się zrobi sam. On się w, to jest, to jest oczywiście tachograf V D O Siemensa. E, także yy, no tutaj nie ma jakby większej filozofii. Nie ma jakby większej filozofii. Jest wydruk, ten wydruk zaraz wam oczywiście jeszcze pokażę, jak go czytać. Pamiętajcie, że, że czas na, że czas na tachografię... Dobra, o, mój się już budzik włączył, a oni dalej śpią. Dobra. E, pamiętajcie, że wydruk z tachografu jest z inną godziną, ponieważ jest to inny po prostu czas. E, to jest czas tak zwany U T C, e, czyli em, Tutaj w pewnym sensie teraz Wam nic nie pokażę, ponieważ jest to ósmego nic nie robiłem, ani nie stałem. Powinienem co prawda zrobić Wam wydruk z wczorajszego dnia, ale trudno, zrobiłem z tego. Wychodzimy tak samo, jak, jak żeśmy tutaj weszli, czyli e, klikamy sobie do tyłu. Słuchajcie, dobra. E, ile pauz oczywiście sprawdzamy, klikając strzałeczką na dół. Pamiętajcie, do góry, to menu podstawowe wchodzimy, to tam, słuchajcie, tego uważam, że nie musicie wiedzieć. Nie musicie. Czyli najważniejsze funkcje. Tutaj patrzycie, czy jest pauza, czy co. Wydruk, bardzo ważna funkcja. Wpisz, bardzo ważna funkcja, bo wpisz wpisujemy kraj rozpoczęcia, kraj zakończenia. Wpisz pojazd, tu w, wpisz pojazd. Oczywiście wyświetlacz kierowca jeden to jest wszystko to, co wy macie tutaj na wydruku. Wszyściuteńko, tylko na wyświetlaczu. Kierowca dwa, pojazd, wydruk, kierowca jeden, no to, to, już, to już wracacie. Ale że pamiętajcie o tym promie i kolei, żeby łączyć po dwunastu, nie, możecie łączyć pauzę, dzielić pauzę, tak zwany transport kombinowany, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy macie maksymalnie dwanaście godzin czasu pracy, bo jeżeli robicie trzynaście, dwanaście godzin i pięć minut, już mogą wam dowalić. Także nie słuchajcie tych, co wam mówią, tak jak mi mówili, że po trzynastu godzinach na prom pan możesz wjeżdżać i dzielić. Gówno prawda. Dobra. E, oczywiście wymiana papierów e, następuje po wciśnięciu tutaj tego guziczka. Otwiera się nam szufladka i możemy w tym miejscu, pamiętajcie tylko, że papier się lekko wysuwał, wymieniać papier. Z powrotem zamykamy, wciskając ją tu, papier się delikatnie wysunie, bo się za każdym razem wysuwa, jak włożycie nową rolkę. Pamiętajcie, tu jest taki guzik, który, który trzeba wcisnąć. E, tutaj te wszystkie rzeczy to są, to są tutaj podpięcia pod U S B dla policji. Oni mają specjalne styki, specjalne wejścia pod U S B, które umożliwiają szczytywanie wam waszych rzeczy. To, że trzeba trzymać wydruki, to jest nieprawda. Wydruków się nie robi na koniec tygodnia, nie robię nigdy, nie miałem żadnych problemów. Nie trzeba tego robić. Niektórzy robią, a niech sobie robią. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. W razie jakichkolwiek pytań piszecie pod spodem. Pamiętajcie, kraj rozpoczęcia, kraj zakończenia, zawsze przed rozpoczęciem pracy kraj rozpoczęcia, po zakończeniu pracy kraj zakończenia. To jest proste jak, że tak powiem, budowa młota. Także tu, tu jest, to jest naprawdę wszystko, wszystko jasne. Pokazuję Wam godzinę. Godzinę Wam pokazuję rzecz rzeczywistą, ale już obliczenia wszystkie i, i godzina na tachografie jest na U T C. Coś tam. Nie wiem, co to nawet znaczy, ale nieważne. Dobra. Ym, mam nadzieję, że wszystko Wam wyjaśniłem w tym tachografie. Jeżeli coś by było niejasne, to po prostu odsyłam do filmików instruktażowych bardzo doświadczonych kierowców.
Może, no ja nie wiem, co to jeszcze wam mogę pokazać, no. Tu cały czas oczywiście liczy mi pauzy, już dziewięć godzin dwanaście minut stoję, a oni, kochani moi, jeszcze śpią. E, oczywiście tutaj jest jazda ostatnia pokazana, ale przeważnie, a pamiętajcie, na miłość boską, i to będę wam powtarzał za każdym razem, nawet jak macie komputer, który pokazuje wam, ile jedziecie, zawsze podczas jazdy wchodźcie tutaj. Raz wystarczy dotknąć strzałeczkę na dół i już pokazuje wam tachograf, który jest jedynym wiążącym urządzeniem, które w tym samochodzie rejestruje. Bo nawet to główienko, co ja tu mam na dole, czyli taki tak zwany taki wyświetlacz, który pokazuje mi te, te starty, zakończenia, rozpoczęcia, on nie jest wiążący, on mi tutaj coś oblicza, ale nie jest wiążący. To wszystko, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć!